Uwaga! W tym odcinku mogą być spoilery. Dlaczego? Spoilery mogą pochodzić z Pusheen i Godzilla. Królowa Potworów, czyli Pusheen i Godzilla sezon drugi. Stąd mogą pochodzić spoilery. Dobra. Lecimy na odcinek.
Pusheen, nie wierzę, ale to na wyspę czaszki. Tylko uważaj, ja raz tam byłam i tam Kong rozbił tam samolot, tam kilka helikopterów. Oj nie, martw, zaprzyjaźnię się.
Parę dni później.
Jak wysoko? O nie!
Uch, udało mi się. Co to jest? W innym miejscu. Aby to był milutki potwór.
Uch, jestem uratowana.